A ja sobie dzisiaj chrupia placki ziemniaczane. <clears throat> Z czym wy lubicie najbardziej? Piszcie, lajkujcie. Ja lubię na przykład z kwaśną śmietaną albo z kiszką, czyli z siadłym mlekiem. Lubię też z sosem grzybowym. A z czym wy lubicie? Napiszcie, kochani, w komentarzu. A takie placki, jak se zrobicie, to naprawdę będziecie szczęśliwi. Chrupiące, tak zwane słomiane. Mhm. A takie placki dzisiaj będę robił. Musicie zostać ze mną. Poczujecie ta magia. Mm. Ale dobra. Pycha. Dzień dobry, dzień dobry. Na moim stole strasznie mało produktów, ale powstanie z tego cudowny placek ziemniaczany. Słuchajcie, nie znam chyba osoby, która nie lubi placków ziemniaczanych. No ale żeby placki były dobre, to przede wszystkim muszą być super chrupiące i muszą być dobrze dosmaczone. I takie też moje będą. Ale żeby ten placek był odpowiedni, to musimy zadbać o jakość produktu, z którego on powstał. Prosty przykład. Mamy kartofel i robimy test na kartofla. To, że nóż się nie chce odkleić, to już oznacza, że jest bardzo dużo skrobi. I teraz stary, stary patent na sprawdzenie, czy kartofel ma dużo skrobi. Pocieramy dwie połówki o siebie. Możemy to zrobić nawet w sklepie, jak kartofel jest jeszcze w łupinie. I ob-, oberzcie, możecie mi wierzyć czy nie, ale naprawdę ciężko mi jest oderwać jedna połówka od drugiej. Mogę teraz tym podciepywać i ona się trzymie. To jest, to oznacza, że kartofel, uwaga, uwaga, o, ma bardzo dużo skrobi i takie kartofle nadawają się na placki. W sklepie. Hmm. Jak to zrobić, żeby wybrać dobry kartofel? E, słuchajcie, do placków wybieramy typ B lub C. Czasami w sklepach pisze mączyste. Typ sałatkowy nie nadawa się do e, placków ziemniaczanych, ponieważ ma mniej e, skrobi, jest bardziej twardy, ale oczywiście ten kartofel ma swoje zalety, bo y, on się po prostu nie rozlatuje, więc jak robimy na przykład zupa, jak chcemy mieć kąski kartofla, to wtedy typ A, czy jakoś sałatka, kartofel, zalat. Druga rzecz, która jest kluczowa, to oczywiście cebula i czosnek. Jak rozpoznać polski czosnek w sklepie? To jest czosnek wyhodowany przeze mnie, tymi ręcami u, e, uprawiany, nasz polski harnaś. Więc on przede wszystkim charakteryzuje się tym, że harnaś ma około dziesięć, a nawet trzynaście ząbków w środku. Kolor ma taki delikatnie idący w fiolet czy w róż, zwoł jak zwoł. I najważniejsze i najprostsze do rozpoznania, czy to jest czosnek polski, czy na przykład chiński, czy hiszpański, to to, że ten korzonek, obejrzcie, on jest taki stosunkowo mały w stosunku do reszty e, naszej główki. Jeżeli e, ten korzonek zajmuje roztela, jest bardzo szeroki, to to na pewno nie jest czosnek polski, no przywieziony, importowany być może z Egiptu czy z innego kraju, a my chcemy jeść nasz polski czosnek, który jest konkretny i do też ciekawy po prostu smak. Dobra, powiedział co wiedział. Słuchajcie, trzeba się chytać roboty. Mam tu tak, pięć takich większych kartofli, czyli to taka jest porcja do rodziny, można powiedzieć, czteroosobowej. Jedna cebula. I ja dzisiaj dam surowo, natomiast jeżeli ktoś ma taki efekt odbijaniu, czyli chepaniu, jak to się go po śląsku, proponuję ta cebula delikatnie albo posolić przed, albo ją zeszklić. Cztery ząbki czosnku, jedno jajko oczywiście od szczęśliwej kury, e, sól korzeni, no i słuchajcie, mąki pszennej, nie trzeba będzie bardzo dużo, dwie łyżki myślę na tyle kartofli i smażymy placki na oleju rzepakowym i już mamy pyszne danie, które możecie jeść solo, albo z cukrem, z śmietaną kwaśną, a ja bardzo lubię na przykład z maślonką. Dobra, jadymy z tym światem. Normalnie wszyscy trzą na tym oczku. To jest oczko do kartofli. Ale Remigiusz, jak to Remigiusz, nie lubi tak robić, bo ja lubię, jak placki są słomiane, stąd też będę robił na tym oczku, czyli powst- powstawają takie wiórki. O, pokażę wam zaraz. O, takie wiórki, nie za wielkie. I te wiórki spowodują, że nasze placki będą słomiane, czyli będą bardzo chrupkie, będą strzelały pod naszymi zębami i wyjątkowo smaczne. Trzymy! A teraz apel do tych, którzy jakby wpadli na pomysł, żeby na przykład nie trzyć, e, w szczególności panie, które mają paznokcie, które im na to nie pozwalają, tipsy, hybrydy, zwoł jak zwoł, e, i przepuszczą na przykład kartofle przez maszynkę do mięsa. To jest bardzo zły pomysł. Z tego względu, że wtedy wytrąci się skrobia, e, mamy totalną papka, kartofel po prostu jest zmiażdżony, jego struktura i placki będą po prostu ciapowate i mogą się polić.
Uwielbiam placki. Kartofle potarte i teraz słuchajcie, do tego jajko, korzeni, czyli pieprz, nie żałujemy. Teraz muszę przecisnąć czosnek. Jak wiecie, w mojej kuchni czosnku nigdy nie brakuje, więc idzie zima, trzeba jeść czosnek. Do tej masy teraz cebula, siekamy na drobno kostka. Słuchajcie, w cebuli jest siarka, więc o tej porze, czyli jesienną porą, taką już niefajną, e, czyli dżdżystą, ta siarka jest bardzo potrzebna, bo buduje nasza odporność. Celowo żech posolił, słuchajcie, ta cebula, żeby ona ciutek puściła. I powiem szczerze, e, jeżeli chodzi o ciasto na placki, to surowy kartofel dość dużo pochłania soli, więc jak docie tej soli za mało, to po prostu placki będą niedoprawione, niedosmaczone, a my chcemy, żeby one były po prostu idealne. No i na koniec dom e, mąka pszenno. No i przód to, słuchajcie, wyrobia. O, jak widzicie, nie puściło mi to wody. Normalnie tak jak się robi placki. Tam jest bardzo dużo wody. Trzeba to od, odsączać, odcedzać. Ja też mam dobry kartofel, stąd też nie mam tego problemu. Dwie łyżki mąki pszennej. O, przefyrlamy. Jak już ciasto macie gotowe, to ja zawsze godam, dajmy mu pięć do dziesięciu minut, żeby tak połączyło się, żeby te smaki przeszły, a potem będziemy smażyć.
Olej jest nagrzoty, słuchajcie, i możemy smażyć nasze placki. Słuchajcie, do przewracania placków ziemniaczanych najlepsze są dwa widelce. Jednym podważacie, drugim przytrzymujecie. Pyk, pyk i pyk. Moje placki, słuchajcie, są bardzo, bardzo sztywne. Nie są ciapowate, e, są piękne, rumiane, słomiane, co zresztą widać. Te końcówki takie, taki właśnie, o, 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 to jest to, o czym ja przed tym godą. Teraz delikatnie odsączę, chociaż podziwiajcie się, one w-, nie nasiąkły jakoś specjalnie tłuszczem. No i mogę układać na talerzu. Ja dzisiaj w wersji solo. Natomiast, kochani, te placki to się je palcami, nie trzeba nawet widelca. Hmm. Warte grzechu. Hmm. Jak one chrupią. To jest to. Koniecznie takie sobie musicie zrobić.